Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak widzicie, moje akwarium, ryby i na wstępie chciałem wam powiedzieć, jutro będzie orka u nas. Będziemy orać taki mały ogród, tam 1 ar. Nie, akurat nie oraliśmy, bo tynkowali dom, były rusztowania i nie było jak przejechać trzydziestką. A jutro będzie orka i uda mi się może nagrać. O, widzicie? Ryby. No i tak się moje ryby chowają. Jak możecie zauważyć, nie wiem, czy pokazałem na tamtym odcinku, mam nowy czarny żwirek, chociaż już tu pełno kup. Woda wymieniona. Czekajcie. To się otwiera, tylko o, widzicie? O. Ryby myślą, że wsypuję im jedzenie. No i tak, jeszcze jak mi się uda dzisiaj zamontować komputer, czy jutro, to nagram dla was odcinek z dziewiętnastki albo z trzynastki. Dobra. To będzie taki odcinek. To będzie taki odcinek, jakby to powiedzieć. Dobra, pomyślę nad nazwą tego filmu. Widzicie? Czekajcie, pokażę wam byka. Byk to jest mój glonojad. Ej, a wiecie, że te molinezje, one bardzo robią, znaczy wielkie kupy i nazywam je krowy. Bo one tak srają tyle, co krowy. O, widzicie tu byka? No i filtr taki. Tu mam zasilanie. Czekajcie, patrzcie, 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 patrzcie. No, patrzcie, a teraz zgaszę. Dobra, no i tak się dzieje. Dobra, na razie, cześć.